Płyniecie Nautilusem Radia Zet, zbliża się czas wakacji, wakacje. Będziemy próbowali nagrywać różne ciekawe wydarzenia, dźwięki itd., itd. Odwiedzimy ciekawe miejsca, w których wydarzyły się rzeczy niesamowite. Nie mieliśmy na to czasu w ciągu roku, ale sądzę, że teraz właśnie nadchodzi moment, kiedy zaczną się wyprawy nautilusowe. Jeżeli wiecie o jakimś ciekawym miejscu, jeżeli w ogóle wydarzy się coś ciekawego w wakacje, także śmiało dzwońcie, ponieważ będziemy odsłuchiwali naszą sekretarkę. Warto zapisać sobie do niej numer 695 5855, kierunkowy 022. Będziemy czekali także na wasze maile nautilus@radioz pisane razem.com.pl. Rzadko się zdarza, że mamy potwierdzenie od rządu. Od rządu o zjawiskach, o których mówimy w audycjach Nautilus. Tym razem taki sygnał dotarł do nas z Londynu, z Wielkiej Brytanii, gdzie oto po raz pierwszy chyba w Wielkiej Brytanii rząd zajął stanowisko w sprawie zjawiska UFO. Sprawa jest na tyle ważna, że uznaliśmy, że musimy ją przedstawić wam, drodzy załoganci. Oto nasz korespondent z Londynu.
Parlamentarny Rzecznik Praw Obywatelskich dopomógł naukowcowi z Walii uzyskać z Ministerstwa Obrony utajnione dotychczas dane o pojawianiu się nierozpoznanych obiektów latających nad Wielką Brytanią. Dane takie gromadzi jedna z komórek Sztabu Wojsk Lotniczych o tajemniczej nazwie Sekretariat 2A, a zazwyczaj ujawnia się je dopiero po 30 latach. Ostatni raz takie obiekty widziano nad Wielką Brytanią w zeszłym roku. 15 lutego zeszłego roku kontroler ruchu lotniczego w Szkocji przez 2 minuty obserwował na radarze poruszający się z prędkością prawie 5000 km na godzinę obiekt o długości 16 km i szerokości nieco ponad 3 km. Leciał on w kierunku Irlandii, a zniknął nad Atlantykiem. 3 miesiące wcześniej pilot cywilnego samolotu lecącego nad środkową Anglią dostrzegł lecący też z wielką prędkością niezwykły obiekt z bardzo jasnymi światłami pulsującymi co 20 sekund, gdy światła zwykłych samolotów pulsują mniej więcej co sekundę. Inny pilot powiedział, że podczas lotu nad Morzem Północnym jego samolot został oświetlony snopem światła. Jednocześnie piloci trzech innych samolotów lecących w pobliżu poinformowali, że widzieli szybko lecącą świetlistą kulę. Obiekt ten dostrzeżono też za pomocą radaru meteorologicznego. Zimą 10 lat temu obiekt z czerwonym pulsującym światłem u góry i niebieskimi u dołu zawisł w pobliżu amerykańskiej bazy lotniczej w okręgu Suffolk i wzbudził żywe zainteresowanie jej ochrony. Następnego dnia w tym miejscu na Ziemi znaleziono wgłębienia, które wykazywały niedużą promieniotwórczość.
Są ślady, są także przedmioty materialne, są relacje mówiące o tym, że obiekty poruszają się z prędkością kilkunastu tysięcy kilometrów na godzinę, po czym zatrzymują się nagle w jednym miejscu. Są także obserwacje świateł i tak dalej, i tak dalej. Posłuchajcie, jakie jest oficjalne stanowisko rządu brytyjskiego w tej sprawie.
Zdaniem Ministerstwa Obrony wszystkie te przypadki mają wyjaśnienie naturalne, a jeden z wiceministrów zadeklarował, że podchodzi ono do tych zjawisk bez uprzedzeń. Odtajnione dokumenty wykazują jednak, że w roku 65 wydało ono polecenie, żeby informacji o pojawieniu się nierozpoznanych obiektów latających nie ujawniać środkom przekazu. Z niejaką dumą podkreśla ono, że dzięki takiej polityce udało mu się uniknąć żądań, aby przypadki takie zbadać. Informację o nierozpoznanym obiekcie latającym z Suffolk walijski naukowiec Colin Rudyard wydobył więc nie z brytyjskiego, ale z amerykańskiego Ministerstwa Obrony, dzięki temu, że w Stanach Zjednoczonych istnieje ustawa o wolności informacji. Podkreśla on zresztą, że nie chodzi mu o to, czy małe zielone ludziki istnieją, czy nie, ale utajniając dane o tego rodzaju obserwacjach środowisku naukowemu uniemożliwia się rzeczową dyskusję. Dla Nautilusa z Londynu Mariusz Kukliński, Radio Z.
Bardzo ważne wydarzenie, ale my w Polsce także mamy takie akta. Jest taka osoba, która nawet próbowała dotrzeć do nich. To mówię w tej chwili oczywiście o panu Ryszardzie Grundmanie, który był szefem Służby Ruchu Lotniczego przez wiele lat, to było w latach 80., zbierał informacje o przelotach takich obiektów. Podejrzewamy, że gdzieś są takie akta w Polsce, gdzie gromadzone są te relacje. Na razie mamy kłopoty z dotarciem do nich, a może ktoś nam pomoże w tym. Może jest osoba, która ma do nich dostęp i zadzwoni. 695 5855, kierunkowy 022. Prosi także o adres, proszę bardzo. No, a już niedługo wystąpi na pokładzie Nautilusa no, jeden z najsłynniejszych numerologów świata. W wiadomościach Piotr mówił o tym, że jest możliwe połączenie się obu Korei. To jest niesłychane, ale ja rok temu rozmawiałem ze znanym polskim astrologiem, który dokładnie przewidział to wydarzenie. Wydawało mi się to wtedy nieprawdopodobne. Dzisiaj rzeczywiście mina mi zrzedła. Płyniecie Nautilusem Radia Z, za chwilę rozmowa z numerologiem. Czyli najsłynniejsza w Polsce audycja o zjawiskach paranormalnych, niezwykłych i najciekawszych, bowiem uważam, że właśnie te sprawy są najciekawszymi sprawami na świecie. Na pokładzie Nautilusa witam serdecznie wspaniałego gościa, Joannę Łukaszewicz z naszego działu internetowego. A to dlatego, że rozmawiałaś z bardzo ciekawą osobą. Może powiedz, kim jest pani Gladys Lobos?
Witam. Gladys Lobos jest Chilijką, ale od wielu lat mieszka w Hiszpanii. Zajmuje się numerologią od 50 lat, a już od 12 lat jeździ ze swoimi wykładami i kursami po całym świecie.
Miała taki kurs, po prostu miała w Polsce.
Miała w Polsce, tak. Jest niesamowitą osobą, bije z niej taka sympatyczna mądrość, a wygląda zupełnie normalnie, taka starsza pani, tak jak nasza babcia.
Drodzy załoganci, ponieważ może są osoby, które nie wiedzą, co to jest numerologia, prawda, Aśka? Bo to jest Taki termin wyjątkowy.
Mhm.
Numerologia to jest nauka o liczbach. I mówi mniej więcej tyle, że nasze życie to są liczby. Czyli urodziliśmy się któregoś dnia, ważymy tyle a tyle. No zobaczcie, ile jest tych liczb i te liczby wpływają na nasze życie.
Tak. Liczby pokazują nasz charakter, można powiedzieć. Pani Gladys Lobos mówiła, że dzięki numerologii możemy zmieniać swoje życie, możemy na nie wpływać i lepiej się wyrażać, lepiej rozwijać swoje własne potencjalne możliwości.
No ciekawa sprawa. Posłuchajmy w ogóle pani Gladys Lobos, ponieważ Asia z nią rozmawiała, my nagrywaliśmy ten wywiad. Oto co mówi na temat samych liczb.
We use 9 numbers in numerology, and each number has a personality, a good and a bad side.
W numerologii używamy 9 numerów i każdy z nich ma swoją osobowość, dobrą i złą.
And when we have one of those numbers in our chart, then we receive the potential of those numbers, the good and the bad part.
Kiedy mamy jeden z nich w swojej karcie, otrzymujemy potencjał tego numeru, jego złą i dobrą część.
Zapytaliśmy panią Lobos o szczęśliwe numery. Czy w ogóle coś takiego jak szczęśliwy numer istnieje?
They are not happy numbers, none, honey. There's only one that has more luck than others.
Nie ma wcale szczęśliwych numerów, jest tylko jeden, który przysparza więcej szczęścia niż inne. To jest trójka. Oznacza optymizm, czar, radość i otwartość na życie.
Happy is the 3. 3 means happiness, opening, charm, optimism.
Poza tym jest to jedyny numer, który jeśli otrzymujesz go wraz z datą urodzenia, daje ci więcej szczęścia w życiu, ale szczęścia w znaczeniu przypadku szczęśliwego.
Is a very charming and open and happy person as a person.
Czasami ludzie o tym numerze nie wierzą w to.
Besides, <clears throat> it's the only number that when you have it by birth brings luck to your life.
Są tak przyzwyczajeni do tego, że wiele rzeczy przychodzi im łatwiej, że ludzie pomagają im i wszystko się udaje. Uważają po prostu, że to im się należy.
It's the only one.
Ale kiedy porozmawiamy z osobą pechową, której wszystko przychodzi trudniej, będziemy wiedzieli, że to rzeczywiście jest szczęśliwy traf.
But things come in their way that they don't think that this is luck. But if you talk to a 4 person, you would know that it is luck because the 4 person has to work very hard.
Czy wierzysz w to, że na przykład trzynastka jest pechowa? Bo jest takie przekonanie wśród ludzi, że 13 to pech.
Chyba nie. Przynajmniej dla mnie nigdy nie była pechowa. Trzynastka sumuje się do czwórki, więc można powiedzieć, że może przysparzać więcej pracy i więcej trudności. Natomiast
Sumuje się do czwórki. No, słuchacze pewnie nie wiedzą, cóż to takiego znaczy, ale Asia jest w tej chwili już prawie ekspertem od numerologii, ale posłuchajmy może, co powiedziała pani Gladys Lobos właśnie o tej liczbie 13.
13 is just a number, like any other. I was telling my students yesterday that I think that maybe in the very way back in the past, something bad happened to him in a 13th day, and then he said, oh, something happened to a 13 person way back, and this has been coming as a tradition.
13 to tylko liczba tak jak każda inna. Kiedyś powiedziałem moim studentom, że myślę, iż być może kiedyś w dalekiej przeszłości coś przytrafiło się takiej osobie w 13 dniu któregoś miesiąca i uwierzyła ta osoba, że 13 to mój pechowy dzień. Tak samo jak z czarnym kotem, który przebiega przez drogę.
Numerologia polega na tym, że ustalamy pewne numery danej osoby, prawda? Później sprawdzamy kombinację tych numerów i na podstawie tych kombinacji no wyciągamy wnioski.
tak. Tak. Tych obliczeń jest tak naprawdę bardzo dużo i naprawdę, żeby zrobić Rzetelny portret numerologiczny powinno się sporo nauczyć.
No na pewno wszystko już o numerologii wie pani Gladys Lobos, ponieważ mówiła nam także właśnie o tym łączeniu różnych liczb człowieka.
There are more bad than good combinations of numbers. That's why we numerologists have so much work, because there are many people that have the wrong combination.
Na świecie jest dużo więcej złych niż dobrych kombinacji numerów, dlatego my, numerolodzy, mamy tak wiele do roboty. Jest wiele osób, które mają złe kombinacje.
This doesn't mean that it's a bad person.
To oczywiście nie znaczy, że to jest zła osoba.
It means only that the numbers in this case are working opposing each other, and they are bringing bad consequences to the person, but she can be a wonderful and good person inside, but things don't work for her because the numbers are opposed.
To znaczy, że numery w tym przypadku walczą ze sobą. Nie zgadzają się i przynoszą złe konsekwencje tej osobie, ale to może być bardzo wspaniała, ciepła, dobra osoba. Po prostu rzeczy nie dzieją się dobrze, ponieważ numery są w opozycji do siebie.
Nautilus Radia Zet.
To jeszcze nie koniec, do numerologii wrócimy za chwilę. Mamy dobrą dla Was informację. Otóż na naszych stronach internetowych www.radioz pisane razem.com.pl można będzie sobie stworzyć portret numerologiczny, tak to się mówi?
Tak, tak to się mówi.
Także jeszcze do numerologii za chwilę powrócimy. Audycja, na którą czekacie cały tydzień. Wiemy o tym, bo piszecie o tym w listach do nas. Bardzo nam miło. Na pokładzie Nautilusa cały czas jest z nami Joanna Łukaszewicz z działu internetowego Radia Zet. Porobiło się trochę, bo tutaj realizujący nas oficer pokładowy Tomek Gwiaździński podał ci datę urodzenia, prawda? I wyszło nam, że jego liczbą jest trójka.
Tak.
Co to znaczy? Jaki jest Tomek?
Jest to bardzo szczęśliwa liczba. Ludzie o tej wibracji urodzenia mają dużo szczęścia w życiu i czasami nawet o tym nie wiedzą. Jak wchodzą do pomieszczenia, to powinny nieść radość innym, powinny również ładnie wyglądać, być wesołe.
No ciekawe, ja mam jedynkę. To jaka jest taka cecha jedynki?
Przebojowość.
Przebojowość. No to się nawet zgadza. Ale może wróćmy do rozmowy z panią Gladys Lobos o to, co powiedziała na temat numerologii.
I always say that I don't want to talk bad about any other technique because they are very good if they are practiced by professionals, astrology, chirology, graphology.
Zawsze mówię, że inne techniki są równie dobre co numerologia, bo one są dobre, jeżeli są praktykowane przez profesjonalistów, astrologia, grafologia i inne. Ale numerologia jest dla mnie szczególna i inna niż reszta technik, ponieważ jest jedyną znaną ludziom techniką, która może zmienić życie tych ludzi.
But numerology to me is better than any other technique because it's the only one known to people that can change people's life.
Oczywiście poprzez zmianę numerów i kombinacji danego człowieka. Od nas można się nauczyć, która kombinacja jest dla ciebie dobra. Tak jak mówiłam, każdy numer ma dobrą i złą stronę.
When changing the numbers of the person, we learn which are the good numbers, the good combination of people, because every number has a good and a bad at the beginning.
My mówimy, jaka jest dla danej osoby najlepsza kombinacja. To jest indywidualne. Co jest dobre dla mnie, może być złe dla kogoś innego, ponieważ ja mam inny numer zapisany w dacie urodzenia. Jeżeli osoba ma złą kombinację numerów, w swoim życiu będzie napotykać na wiele problemów.
So we learn here which combination of numbers are good for this person.
Profesjonalny numerolog zmieni kombinację numerów tej osoby i w zamian wpłynie na rozwój tej dobrej części naszego życia.
The combination of numbers change our bad number for good numbers, because the time is the The good one.
Ciekawe rzeczy, naprawdę. Ale zobacz, że jest tak, że na przykład nasze imię, nazwisko też jest pewną liczbą i też numerologicznie wpływa to na nasze życie, a kobieta w pewnym momencie, kiedy wychodzi za mąż, zmienia nazwisko, czyli zmienia się jej los. To by też się zgadzało.
Tak, nawet pani Gladys Lobos mówiła, że kobiety, przynajmniej w krajach, w których zmieniają nazwisko, powinny wziąć taką poradę numerologiczną, czy przypadkiem...
Mamy ten fragment. Dokładnie posłuchajmy, co mówi pani Gladys Lobos, jeden z najsłynniejszych numerologów świata.
I would advise after marriage. A woman.
Ja bym radziła po ślubie w przypadku kobiety, ponieważ my, kobiety z Ameryki Południowej czy Hiszpanii, wychodzimy za mąż i nie przyjmujemy nazwiska po mężu.
In South America and Spain, we get married and we don't adopt the name of the husband, you know?
Ale w waszym kraju tak jest. Dla każdej kobiety oznacza to zmiany w jej życiu, w tym właśnie poprzez zmianę nazwiska.
So I said, when you were married to this man, you change and you were like this, like this, like that.
Kiedyś była u mnie kobieta, która miała już wielu mężów.
And these are the things that happened in your life in those days.
Pokazała mi listę ich nazwisk i dat urodzenia. Kiedy sprawdziłam, była zaskoczona trafnością rzeczy, które jej powiedziałam.
And especially when we came to the one before last, I saw the numbers and I said, my God, what violence.
Szczególnie kiedy doszłyśmy do przedostatniego męża. Spojrzałam i powiedziałam: mój Boże, jak wiele było między wami przemocy.
You were very aggressive and why, but what violence I see here in this chart.
Dlaczego? Odpowiedziała: wiesz, Gladys, rozwiodłam się z tym mężczyzną, bo wiedziałam, że jeśli z nim zostanę, to albo on zabije mnie, albo ja jego.
And she said, I knew that if we kept married, either I would kill him or he would kill me.
Możecie w to wierzyć lub nie, ale pamiętam, kiedy na moich oczach numerolog dokonywał analizy numerologicznej jednego z naszych kolegów redakcyjnych. Mówił takie rzeczy, że po prostu ten kolega mój później zapytał mnie, czy przypadkiem nie zdradziłem temu numerologowi pewne informacje z jego życia. Nie było tak i faktycznie chyba coś w tym jest. Posłuchajmy jeszcze jednego fragmentu wypowiedzi pani Gladys Lobos poświęconego technice liczenia.
The birthday number, all of them together, if you hold the number together, all together, day, month, and year, all together, one by one, it is certain characteristics.
Numery z naszej daty urodzenia, takie jak 4, 5, 8, 9, to numery karmiczne i oznacza to, że będzie się miało trudne życie. A to, że ktoś takich numerów nie ma, oznacza tylko, że nie ma określonych możliwości czy cech charakterystycznych.
If you don't have eight, then you are not <clears throat> from birth, means that you are going to have a difficult life.
Osoby specjalne, które mają w życiu jakąś misję do spełnienia, najczęściej mają 9, 7 i 5. Jeśli masz te numery, to znaczy, że jesteś bardzo starą duszą i w każdym z poprzednich żyć zbierałeś dużo doświadczeń.
You are a very wise old soul, and that's more things than other people because of your long life.
Na pokładzie moja koleżanka Joanna Łukaszewicz. Może powiedzmy słuchaczom, których zainteresowało to, że można w internecie sobie policzyć.
Tak, i nie trzeba nawet się specjalnie męczyć, wystarczy wpisać swoje imię, nazwisko, datę urodzenia i komputer pokaże wasze charakterystyki. Na stronach www.radioz pisane razem.pl bądź też radioz pisane razem.com.pl możecie to zobaczyć. Już wkrótce również program, który będzie wyliczał indywidualne miesiące bądź też lata, jako że nasze życie dzieli się na 9 cykli.
No zresztą wszystkie informacje dotyczące numerologii będą też na naszych stronach, a także będzie pełen wywiad z panią Gladys Lobos.
Ten statek płynie tylko dla was. 695 5855, kierunkowy 022.
Radio Z.
Na pokładzie Nautilusa Radia Z ciekawa historia z Opola. Łączymy się teraz z panem Maćkiem Mironowiczem. Panie Maćku, to było kilka lat temu. Może proszę opisać okoliczności tego wydarzenia.
Witam, to było 4 lub 5 lat temu, bodajże to była zima. Stało to się w nocy, pewnej nocy właśnie obudził mnie telefon, który stał na szafce nocnej koło mojego łóżka. To było około godziny 2 w nocy. Oczywiście odebrałem telefon, ale nie usłyszałem niczego poza sygnałem zajętości. Odłożyłem telefon na widełki.
No w zasadzie to wydarzenie nie jest niczym szczególnym, bo takie historie się zdarzają.
To właściwie to się zdarza, wiadomo. Natomiast po paru sekundach telefon zadzwonił ponownie i to samo, dalej nikt się nie odezwał po moim halo natarczywym i oczywiście bardzo zdenerwowanym halo w tym momencie. I przy drugim telefonie obudziła się również moja żona, która ten telefon usłyszała. I kładąc się spać po raz drugi, już zdenerwowany bardzo, poczułem swąd w mieszkaniu. Poczułem zapach spalenizny. Nie wiem, czemu odruchowo pobiegłem do kuchni, bo tak mi się wydawało, że do gdzieś z kuchni ten zapach dochodzi. Zobaczyłem na blacie kuchennym płomień sięgający mniej więcej pół metra wysokości, sięgający szafek, które wisiały na ścianie. I oczywiście odruchowo wziąłem z czajnika, wylałem szybko wodę, zgasiłem ten płomień i zastanawiam się, skąd się wziął płomień na blacie, a po drugie, kto mnie tym telefonem obudził. Jakby nie, bo ten telefon mnie uratował, co najmniej mieszkania, może i życie.
Czy nie było tak, że na przykład na tym blacie stała jakaś kuchenka elektryczna albo rozlany spirytus?
Właśnie nie ja mam kuchenkę. Właśnie nie ja mam kuchenkę gazową, która oczywiście była wyłączona w nocy i do tej pory nie wiem skąd, odległości pół metra, dobrego pół metra od kuchenki gazowej mógł się pojawić ogień na blacie. Natomiast jeśli chodzi o ten telefon, to obydwoje z żoną podejrzewamy, że mogła być to świętej pamięci moja matka, która bardzo mnie kochała i być może się opiekowała nami w ten sposób właśnie.
Panie Maćku, pan w sposób jednoznaczny łączy te dwa wydarzenia. To one są dla pana...
Nie widzę innego wyjaśnienia, ponieważ kto mógłby do mnie dzwonić o tej porze, nie odzywać się w telefonie i po raz drugi, kiedy ja po raz pierwszy nie poczułem tego zapachu, po raz drugi ten telefon zadzwonił, wtedy dopiero poczułem ten swąd.
No tak, było to około drugiej w nocy, także trudno tutaj podejrzewać rzeczywiście, że to była jakaś pomyłka przypadkowa.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Ale...
Za dużo jest tych zbieżności w tym momencie.
Czyli tak, pan uważa, że ten telefon, który zadzwonił, to po prostu był telefon od pana nieżyjącej matki, która ostrzegła pana przed tym, co się dzieje w kuchni.
Tak nam się wydaje obydwojgu z żoną.
Natomiast pozostaje jeszcze pytanie związane z tym ogniem na tym blacie. Czy pan ma jakieś podejrzenie?
Nie mam pojęcia, może jakieś ostrzeżenie, może jakiś znak, nie mam pojęcia zupełnie.
Czy po tym wydarzeniu inaczej pan troszeczkę patrzy na otaczający świat?
Powiem panu, że ja zawsze wierzyłem, że coś istnieje po tej śmierci, natomiast wtedy się po prostu troszkę wystraszyłem, troszkę się przejąłem. No i nie ukrywam, że następnego dnia pojechaliśmy chyba na cmentarz nawet z żoną do mamy właśnie, na grób.
Nautilus Radia Z.
Takie historie nas interesują, na takie historie czekacie cały tydzień. Może jeszcze raz przypomnę numer 695 5855, kierunkowy 022, adres internetowy.